DoRzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Dzień dobry, Łukasz Warzecha. Kilka dni temu ukazała się amerykańska nowa strategia obronna, która narobiła dużo szumu w Europie i również w Polsce. Oczywiście w Polsce no to w standardowym klimacie, czyli bez zagłębiania się w to, co tam w tym dokumencie naprawdę bardzo ciekawym jest, tylko na prostej zasadzie, to znaczy Donald Trump sprzyja Władimirowi Putinowi, Europa została źle potraktowana w tej strategii, no i właściwie na tym się analiza kończy. Tymczasem mamy do czynienia z dokumentem, jak powiedziałem, co najmniej bardzo ciekawym, jeżeli nie wręcz przełomowym, a przynajmniej przełomowym, jeżeli chodzi o ostatnie 3 dekady, które zresztą w tej strategii są przywoływane często jako okres prowadzenia przez Stany Zjednoczone błędnej na wielu polach polityki. Nie będę tutaj omawiał szczegółowo tego, co w tej strategii się znalazło, ale myślę, że warto powiedzieć trochę o najważniejszych jej wątkach, najważniejszych punktach, tych, które właśnie ją wyróżniają i jednocześnie powiedzieć o tym, co tak bardzo mogło oburzyć europejskich polityków, bo można też oczywiście odczytywać ten spór w mediach społecznościowych pomiędzy niektórymi z tych polityków, no tu przede wszystkim pan Radosław Sikorski, a Elonem Muskiem, który przecież nie jest już związany z administracją prezydenta Donalda Trumpa, ba, no z samym Donaldem Trumpem był przynajmniej jeszcze niedawno w bardzo złych relacjach, więc tutaj traktowanie go jako takie przedłużenie tej administracji, jako jej wysłannika czy harcownika raczej nie ma uzasadnienia. Można powiedzieć, że to, co Elon Musk pisze, no to pisze we własnym imieniu. On jest takim harcownikiem, ale właśnie we własnym imieniu, a przecież tam jeszcze dochodzi wątek kary nałożonej na Xa za niepodporządkowanie się cenzorskim praktykom Unii Europejskiej, które są oczywiście zamaskowane jako zapotrzebowanie na przejrzystość medium społecznościowego. Tam warto zwrócić zwłaszcza na ten punkt uwagę, który mówi o braku dostępu dla pracy analitycznej czy badawczej, a w ramach tej pracy badawczej jest również mowa o dezinformacji. No to powinno nas naprowadzić na właściwy trop, czego tak naprawdę Unia Europejska od Xa oczekiwała. Ale wracając do strategii bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, co tam jest takiego przełomowego, co tam jest ważnego? Na początku już we wstępie do tej strategii mamy bardzo ważne stwierdzenie. To znaczy, że dotychczasowe strategie, właśnie tutaj mowa jest o tych ostatnich, powiedzmy, 30 latach, o tych 3 dekadach, Zajmowały się w zasadzie wszystkim, wychodząc z założenia, że Stany Zjednoczone też muszą się zajmować wszystkim jako taki światowy hegemon. Ta strategia zakłada odejście od tego paradygmatu. Nie mamy się zajmować wszystkim. To jest zupełnie wprost w tej strategii napisane. Mamy się zajmować tym, co możemy załatwić. Musimy się skupić na sprawach, które będziemy uważali za naprawdę ważne. Mało tego, nasze cele muszą być połączone z realistycznie ocenianymi środkami do ich osiągnięcia i dopiero razem te realistycznie oceniane środki i cele, do których osiągnięcia te środki mają być wykorzystywane, dopiero to tworzy spójną i rzeczywistą strategię. Druga sprawa, która się z tym oczywiście wiąże, to jest bardzo zasadnicze odejście właśnie od paradygmatu Stanów Zjednoczonych jako takiej siły, która układa cały świat. W bardzo wielu miejscach tej strategii możemy przeczytać, że Stany Zjednoczone nie zamierzają wtrącać się w to, jakimi systemami rządzą się poszczególne kraje. Nawet jest to zupełnie wprost napisane, kiedy czytamy rozdział o Bliskim Wschodzie, że błędem było narzucanie państwom, które mają swoje tradycje rządów, jakichś zewnętrznych rozwiązań. No to jest ewidentnie krytyka, choć to już nie jest napisane zupełnie wprost, ale trudno się dziwić. Krytyka administracji między innymi z czasów George'a W. Busha, czyli administracji zdominowanej, przynajmniej tej pierwszej George'a W. Busha, zdominowanej przez neokonserwatystów, tak zwanych neokonów, którzy stawiali sobie za zadanie zaszczepienie demokracji między innymi na Bliskim Wschodzie. No tu mamy bardzo, bardzo wyraźne odcięcie się od tamtego paradygmatu. Żadnego zewnętrznego zaszczepiania demokracji ma nie być. Najwyżej Stany Zjednoczone mogą wesprzeć jakieś ruchy, które będą spontaniczne i tyle. Kolejna bardzo ważna sprawa to fakt, że nad całą tą strategią unosi się kwestia Chin. Właściwie gdzie byśmy nie spojrzeli, do którego byśmy rozdziału nie spojrzeli tej strategii, to znajdziemy tam coś o Chinach. Oczywiście Chiny jako Chiny, w sensie nazwy państwa, pojawiają się tam, gdzie mowa jest o rejonie Azji. Natomiast jeżeli w innych miejscach czytamy o wrogich aktorach, o wrogich siłach, o zewnętrznych siłach, na przykład bardzo dużo jest o tym w rozdziale poświęconym zachodniej półkuli, no to jasne jest, że mówimy tutaj właśnie o Chinach, które te swoje wpływy zbudowały i w Ameryce Łacińskiej, i w Afryce, tam również takie odniesienia się znajdują. I to skupienie się na walce z Chinami, na ustawieniu Chin w roli partnera, ale na pewno nie można pozwolić Chinom na dominację, a zwłaszcza już na zachodniej półkuli, to jest absolutnie dominujący wątek, który jednoznacznie pokazuje, gdzie leżą priorytety Stanów Zjednoczonych. Jeżeli mówimy o tym, jakim regionom została ta strategia poświęcona, to Europa jest tam dopiero na kolejnym miejscu, natomiast na pierwszym miejscu, jako pierwszy region w tej strategii, wymieniona jest właśnie zachodnia półkula. No, zachodnia półkula rozumiana przede wszystkim jako obie Ameryki, no, przy czym wiadomo, Ameryka Północna z Kanadą nie jest tutaj jakimś specjalnym problemem, natomiast Ameryka Południowa już jest i bardzo dużo miejsca poświęcono temu, jak Stany Zjednoczone mają zamiar przeciwdziałać wrogim działaniom. Tutaj jest mowa na przykład o budowie przez zewnętrzne siły infrastruktury różnego rodzaju w Ameryce Południowej, czy na zachodniej półkuli bardziej generalnie, więc widać, że to jest poza kwestią Chin, to jest priorytet amerykański. Ma być zdominowana, ma być kontrolowana przez Stany Zjednoczone ta zachodnia półkula jako właśnie, no można powiedzieć, zaplecze amerykańskie. A skąd się to bierze? Ano stąd, że jest w tej strategii zupełnie wprost, bo z nazwy, nawiązanie do doktryny Monroe'ego, która jest dopełniona takim, no to jest dokładnie tak nazywane Trump's Corollary, czyli to jest jakby dopełnienie Trumpa. Czyli jest to odwołanie się do pewnej formy izolacjonizmu, postawienie przede wszystkim na to amerykańskie podwórko i amerykańskie zaplecze. I oczywiście jest mowa o tym w strategii, że Stany Zjednoczone absolutnie nie mogą się wycofać ze wszystkich swoich zobowiązań, natomiast będą je ograniczały. Kolejna rzecz, to jest bardzo ważne i to jest w ogóle chyba podstawowa kwestia w tej strategii, to postawienie na rozwiązywanie różnych problemów poprzez przyciąganie innych państw, przyciąganie możliwościami, które mają stworzyć Stany Zjednoczone. To są możliwości handlowe, to są możliwości specjalnych relacji technologicznych, to są możliwości związane z dostępem do amerykańskiego rynku finansowego. I kryje się za tym taka myśl, to jest tak, jakby ja bym powiedział, nie do końca tutaj sprecyzowane i chyba celowo, że z jednej strony Stany Zjednoczone chcą być dla wielu państw i właśnie na zachodniej półkuli, i w Azji Wschodniej państwem, partnerem pierwszego wyboru. Czyli jeżeli będzie się myślało o dobrym partnerze takim strategicznym, to się pomyśli o Stanach Zjednoczonych, bo partnerstwo z nimi przynosi tyle, tyle korzyści. Ale jednak kryje się też za tym Nie wprost sformułowana w tej strategii, ale jednak obecna groźba, że jeżeli ktoś, jakieś państwo nie będzie chciało wiązać się ze Stanami Zjednoczonymi, no to być może spotkają je jakieś nieprzyjemności, nie militarne. Tu raczej jest mowa pewnie o odcięciu od jakichś zasobów naturalnych. Różnie to może być. Jest przerzucenie priorytetów, bo rozdział poświęcony Bliskiemu Wschodowi zupełnie wprost mówi, że Bliski Wschód był dla Stanów Zjednoczonych przez lata priorytetem, ale to się kończy. I to jest zupełnie wprost powiedziane, że teraz będzie to region, który już nie będzie kluczowy ze względu na kwestie energetyczne, dlatego że Stany Zjednoczone zdejmują różne ograniczenia związane z produkcją energii i wydobyciem surowców energetycznych u siebie, w związku z czym też oczywiście zamierzają te surowce eksportować w różne regiony świata i to również jest tam wprost powiedziane. A ten region, który już no właśnie nie będzie aż tak kluczowy energetycznie, pozostanie bardzo ważny, czy nawet będzie musiał zmienić swój charakter jako region głównie polegający czy opierający się na inwestycjach, przyciąganiu inwestycji, przyciąganiu nowych technologii. No i tutaj Stany Zjednoczone też chcą tworzyć takie partnerstwa. Wreszcie sprawa, ja bym powiedział, strategiczna, fundamentalna, zupełnie chyba nowa, jeżeli chodzi o strategię bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Moim zdaniem kluczowa dla myślenia tej ekipy zasiadającej teraz w Białym Domu na temat bezpieczeństwa narodowego. To jest bardzo wyraźne i jednoznaczne powiązanie siły państwa, ale nie tylko siły państwa amerykańskiego, choć również, bo od tego się zaczyna ten wywód, ale także innych państw z kwestiami ideowymi. Ten wywód polega na tym i on jest bardzo uderzający, jest bardzo słuszny i trafny, natomiast, tak jak mówię, pojawia się chyba pierwszy raz w strategii obronnej, nie tylko zresztą Stanów Zjednoczonych, może w ogóle pierwszy raz w strategii obronnej jakiejkolwiek, że żeby państwo było silne, silne gospodarczo, silne swoją również determinacją, pewnością siebie, jego obywateli, przekonaniem tych obywateli, że oni chcą żyć dla tego państwa i w tym państwie, to musi to być państwo oparte na normalnych wartościach. Dlatego częścią tej strategii jest między innymi rezygnacja, chociaż to już się wcześniej stało, ale tutaj w strategii to jest potwierdzone, z polityki DEI, czyli Diversity, Equity, Inclusiveness, czyli to jest ta polityka taka równościowa, kompletnie oszalała, łokistowska polityka równościowa, także bardzo ostrymi słowami tam jest określone wszelkie zielonoładowe czy klimatystyczne szaleństwo. Z tego się rezygnuje.
Bo teza jest taka, że tylko jeżeli się z tego zrezygnuje, jest nawet mowa tutaj, że muszą powstawać tradycyjne, normalne rodziny, tylko wtedy Stany Zjednoczone jako państwo będą silne i będą w stanie projektować swoją siłę tam, gdzie to jest konieczne. Ale tutaj właśnie pojawia się ten wątek, który chyba tak bardzo oburzył tych europejskich przywódców i europejskie elity, bo Unia Europejska, czy szerzej kontynent europejski zostają bardzo mocno skrytykowane w tej strategii i uwaga, ta krytyka, choć dotyczy kwestii ideowych, czy można powiedzieć ideologicznych, to ma bardzo pragmatyczne uzasadnienie, ponieważ autorzy strategii mówią coś takiego. Jeżeli Europa dalej będzie szła w tym kierunku, w którym idzie, to za 20 lat będzie to kompletnie inny kontynent, kontynent w ogóle nie do poznania. Czyli osłabienie wolności słowa, tradycyjnych wolności politycznych, czyli odejście od tradycyjnego modelu rodziny, czyli zdominowanie zwykłych ludzi i ich woli politycznej przez elity, które idą w zupełnie innym kierunku niż ci zwykli ludzie, zwykli obywatele chcieliby iść. Za 20 lat, dokładnie to jest prawie dosłowny cytat ze strategii, za 20 lat Europa będzie nie do poznania. No i oczywiście migracje, bo też migracja tam zajmuje bardzo ważne miejsce. Nawet strategia w pewnym miejscu zupełnie wprost mówi, to jest koniec wieku masowych migracji. Masowe migracje mogą zmienić charakter państwa kompletnie. Nie możemy sobie na to pozwolić, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Bardzo dużo miejsca poświęcono właśnie kwestii migracyjnej. Ale wracając do Europy. Jest ta diagnoza, za 20 lat Europa może być zupełnie innym kontynentem i to będzie oznaczało, że przestanie być wiarygodnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych, ponieważ będzie po prostu osłabiona, ponieważ skład etniczny europejskich państw będzie taki, że już nie będzie zapewniał tej determinacji w podążaniu tą samą drogą, którą podążają Stany Zjednoczone, w obronie zachodniej cywilizacji, ale też w obronie po prostu strategicznych interesów wspólnych dla Stanów Zjednoczonych i Europy. Dlatego właśnie czytamy w tej strategii, Stany Zjednoczone zamierzają wspierać te ruchy, które będą dążyły do właśnie obrony tradycyjnych wartości, obrony wolności słowa, obrony tradycyjnych politycznych swobód w Europie, które są skrępowane. No trudno się dziwić, że po takim diktum europejskie elity zapałały oburzeniem. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą trzeba powiedzieć, omawiając tę strategię.
Nawet jeżeli wiele rzeczy, które tam się pojawiają, nam się może podobać i możemy się z nimi zgadzać, to trzeba pamiętać, że jest to strategia amerykańska. I tam wprost oczywiście jest użyte hasło, ich to chyba nawet więcej niż jeden raz, America First. Ameryka przede wszystkim. To nie jest strategia polska, to nie jest strategia mająca służyć Polsce, to nie jest strategia mająca służyć Europie. Tam w wielu miejscach zupełnie jasno mówi się, to jest strategia, która ma przynieść korzyści Stanom Zjednoczonym. I o tym, proszę Państwa, także trzeba pamiętać. Łukasz Warzecha, dziękuję, do zobaczenia.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu DoRzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika DoRzeczy i miesięcznika Historia DoRzeczy. www.dorzeczy.pl.